A, ta, teraz się zacznie.
Nie,
Gdzie on jest? Jak to tam? Splashowałem nawet po to.
Aaaa!
Nie! Oh my god. Don't feed my lane. O!
Ja pierdolę, nie! Nie, nie imieniony.
Too OP.
Oni będą chcieli brać sobie blue po prostu, ale ja im trochę poprzeszkadzam.
Gdzie tu Z? No chodź na susie, no. Jezus Maryja, no.
Tak ktoś warda, on mi ukradnie.
Naprawdę?
Ja pierdzielę, nie wierzę.
No, czy to jest jakiś problem?
Ziomek, bo Xi ma bardzo dobrego late'a. Ej, chwila, nie.
O,
Nice!
Żyjecie.
Wow!
Nice.
Lol, przecież to misnęło. Jakim cudem?
Właśnie też mi się tak wydawało, ale...
Lecę, lecę. Dobra, Ja ciebie.
Też?
Co ty robisz, więc?
No kurczę, no engage'ujcie. Patrzcie, ja już engage'uję.
Co za idiot.
Ej, no bez kitu, ja tak nie robię.
Nie, bez jaj. Oh my god, baited so hard.
Czekajcie, czekajcie, on nie wbijajcie się. Weź, Twitch, nie, no proszę.
Przecież Twitcha nie ma, Twitch został znikany, muszę się gonić.
Nie, jest tutaj, o co chodzi.
No bo powiedziałem, masz inspirem na tak
Czy robicie teamowe wrejfy? Czy o co chodzi?
Tak. Tak.
Tak.
Objective. Enemy raid.
Karol ucieka!
Musimy się bić, nie mamy wyboru.
Nie mamy wyboru.
Karol ucieka!
Nie mamy wyboru. Ale jeszcze Jolo zginie na dodatek.
Właśnie. Ja pierdzielę flash.
Ej, Nasus!
Dobrze, że splashowałeś, Jolo.
Wiem.
Dobra.
Dobra, kończymy to.
Nie, jeszcze
Nie, nie kończymy.
Kończymy?
Ale to możemy zrobić.
No, in him.
What the fuck?
No przecież mówił, że się bekuje, o co chodzi?
A...
Bierzcie go, bierzcie go, bierzcie.
Co ty robisz? Dobra, wszyscy już do ciebie idą, jesteś nieżywy.
Chyba się
Oh my god.
Dobry ult! Karol ucieka.
<laughs> Nie mamy wyboru.